Widać właśnie, jak ćwiczyłeś na aimbotsa, nie? Kucak i z full auto z Glocka.
To ja?
<laughs> Nie.
Nie, to on mnie mówił. Cieszę się, że ci się to podobało.
Go first, go first, go first, please, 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 let's force, please force, okay?
Widzisz, wszystko źle, wszystko źle. Jakbyś poczekał sekundę, nie startował, to może byśmy uniknęli tej sytuacji, w której się znaleźliśmy. Bo jest nam nie na rękę, że tak powiem.
Ale Overpass by nie był zależny ode mnie, jakby wygrał.
To było zależne od mapy, od ciebie. Jesteś naszą mapą.
Tak, tak.
Jesteś naszym objawieniem.
No kurwa, wszyscy stoją rano.
To ty prowadzisz nasz team do zwycięstwa. Jesteś naszym misiaczkiem.
Nie, ja was stworzyłem.
Ty <laughs>
No właśnie. On nas zapłodnił, ale już nami się nie opiekuje. To jest taki ojciec, który nas zrobił dziecko i powiedział, że ja nie chcę się tym opiekować i uciekł.
Tylko Nice. Życiowy.
<laughs>
Behind connector.
Behind.
Chodźcie, chodźcie tu na pusto, chodź na pusto.
Banana.
Nie? Co? Czekaj, plecy idą. Nie tutaj.
Ja nie tuptam.
Jeszcze jeden.
Toilets.
Dwóch co najmniej tam. Misiu, long, long.
Jeden jest przy banku.
Co robimy?
Muszę jakieś fragi zdobyć to.
Ok.
No mnie czasu nie ma.
O kurwa. Się wystraszyłem, ty.
Dobra, będzie, ja idę od longa. Też jest longa. Jak już tutaj masz jakieś bronie gówniane.
Nie, plantuj. Ja mam 6.
Just
Krymie, krymie.
6 mam, nie gin.
On przyszedł na trochę? Nie, ładnie.
Śpi.
Ale to ładnie zrobiliśmy. Znaczy on to zrobił, ja tylko tak. No.
<laughs>